Zróbmy to!
Zróbmy to!
Dla naszych przyjaciół!
I całej naszej krainy.
O, chyba zamarzłam. Gdzie zaczniemy szukać?
Może na polu, gdzie Lorna ukryła tabliczkę. Gdybym była leśną siecią, chciałabym mieszkać niedaleko upraw.
Tak, to co mówisz ma sens. Tak myślę. To gdzie jest to pole? Zupełnie nic nie widzę. Co jest? Zwietrzyłaś jakiś zapach?
Może. Sama nie wiem. Nos mi zamarzł, trudno powiedzieć. I nigdy nie szukałam czegoś tak niezwykłego. Ja nie wiem, czy dam radę, Bri. Tak mi przykro.
Posłuchaj mnie, Felicity. Może nie mam pojęcia, jak pachnie serce szerokiej leśnej sieci i czuję tylko zapach własnego lęku, ale jeśli ktoś ma to zrobić, to ty.
Naprawdę tak myślisz?
Jestem pewna, to ty nas tu przyprowadziłaś.
Tak, to prawda. Zaraz. Myślę, może... Tak! Chyba coś wyczuwam.
Śmiało, Felicity!
Szeroka leśna sieć jest na północ od nas i zdecydowanie pachnie lasem.
O, a daleko jeszcze? O, z tego zimna zaraz zamienię się w sopelek lodu.
Wytrzymaj jeszcze trochę, Bri. Myślę, że to już blisko. O! Wow! Bri, szybko! Znalazłam! To jest tutaj!
Mówisz, że serce dzikiej i przepięknej szerokiej leśnej sieci jest pod tą wielgachną marchewką?
Tak?
O, czuję się taka wyjątkowa.
Bo jesteś wyjątkowa.
Odsuń się.
Enchantimals.
Mniam! To była naprawdę miła wizyta. Chciałybyśmy w jakiś sposób wam podziękować.
O, cieszę się, że tak mówisz. Było nam bardzo miło was gościć. Nie musicie robić nic.
Chyba że ciasto.
<laughs> To świetny pomysł, Twist. Upiekę pożegnalne ciasto ze świeżych, lokalnych składników, takich, które można znaleźć tylko w gęstej dżungli.
Ja uwielbiam ciasta.
No, skoro o tym wspomniałaś, zawsze chciałam spróbować ciasta z ognistych gwiazdojagód.
Co to są ogniste gwiazdojagody?
Pokażę wam! To tajemniczy owoc w kształcie gwiazdy, który rośnie głęboko w dżungli. Jest tak rzadki, że nikt nie wie, jak smakuje.
To wspaniale! Już nawet wiem, jak go znaleźć. Twist, podaj mi zapachowęszydło i elektrochwytak.
Tada!
Mój wykrywacz owoców wywęszy nasz tajemniczy przysmak. Jeszcze jeden drobiazg. Poczułeś zapach?
To tam!
Świetny pomysł, kompas. Ślad z popcornu pozwoli nam...
Znaleźć drogę do domu.
Może tu rośnie ognista gwiazdojagoda?
Świetnie! Jestem głodna. O!
O, jest coś włochatego. Może to kiwi? O, przepraszam cię, ptaszku. Myślałam, że jesteś małym kiwi.
Bri, zaczekaj! Możesz się zgubić! Bri, gdzie jesteś?
Poleciał już?
Aha.
Ja. No dobrze, muszę wykalibrować sprzęt.
Ciekawe, jakie owoce rosną na tym krzewie.
A, chyba jakieś kolczaste gruszki.
Raczej kłujące jeżowce.
O!
O!
O! Na szczęście jest wodoodporny.
Tu nie widzę żadnych owoców.
Może rosną pod wodą jak żurawina. Rośnie na bagnach.
O, czuję coś szorstkiego i nierównego, jak ananas.
Dziwne, ananasy nie rosną pod wodą. Może to jest...
Hej, spójrz! Żurawina!
O, nie ma na to czasu! Aligatory zaraz nas dogonią! O, może to urządzenie nie działa?
I znowu to samo.
O, jakie piękne! To muszą być ogniste gwiazdo jagody! Wreszcie je znalazłyśmy! O, tutaj! Czy któraś z was wie, gdzie jesteśmy?
Nie martw się, zostawiłyśmy ślady z...
Ktoś chce popcornu?
O nie!
Popcorn wyznaczał drogę do domu.
Ha! Jedyna droga prowadzi w górę. O! Jesteśmy niedaleko. <laughs> Chodźcie za mną.
Kto chce skosztować pożegnalnego ciasta gwiazdojagodowego?
Ja!
Ble! Okropność! To niesmaczne! O, tak bardzo was przepraszam.
Szukanie owoców było pyszną zabawą.
To prawda, Kompas. Przygoda z przyjaciółmi zawsze smakuje wspaniale.
A to była wspaniała przygoda. Ale co zrobimy z całą resztą tego okropnego ciasta?
Co?
Jednak komuś posmakowało.
Kazał iść w lewo.
Jasne.
Ojej! Jakie to piękne i niesamowite!
To jest pięknowite!
Istnieje takie słowo?
Teraz już tak.
Na zimny lodowiec. Co to za dzieło i kto je stworzył?
Nie wiem, ale jest takie piękne i antyczne, że chyba się rozpłaczę.
Ja się przyłączę. Myślisz, że to nasi przodkowie? Pradawne Enchantimals i ich pupile?
Myślę, że tak. Czuję to gdzieś w środku.
Mieli śmieszne włosy.
Hej, zaraz, zaraz. Ten symbol jest taki sam jak na moim medalionie.
Zaraz, naprawdę?
Uuu.
Dobrze, dobrze, tak, wierzę ci. Dalej, dalej, niech działa! Największa moc!
To niewiarygodne.
Jaki wspaniały naszyjnik! Chcę taki.
Wiecie, może powinnam rozważyć możliwość ewentualnego przeniesienia fabryki gorącej czekolady dalej od lodowca. Tak myślisz? A cóż to właściwie było? Lodowy potwór?
To na pewno nie śnieżny królik.
Ani śnieżny lis. Ani śnieżna pantera. Obawiam się, kochane, że mamy tu tajemnicę. Ach, świetnie, nie ma kolejki. Wreszcie się ogrzejemy. Sklepik też zamarzł. Jak moje serce.
O!